Dzień dobry wszystkim. Nazywam się doktor L R A i od ponad dziesięciu lat zajmuję się medycyną. Dzisiaj chciałabym podzielić się z wami niezwykłą historią jednej z moich pacjentek, siedemdziesięciosześcioletniej kobiety o imieniu Trinidad, której losy nauczyły mnie więcej o sile naturalnych środków leczniczych niż wszystkie lata spędzone na studiach medycznych. Po raz pierwszy spotkałam Trinidad sześć lat temu, kiedy jej córka praktycznie zaciągnęła ją do mojej kliniki. Trinidad przez pięćdziesiąt lat była mistrzynią tkactwa, tworząc na swoim krośnie piękne tradycyjne szale, ale od trzech miesięcy nie była w stanie pracować. Jej córka, Lupite, była zdesperowana. Doktorze, powiedziała, walcząc z łzami, moja mama ledwo wstaje rano z łóżka. Jej nogi są jak ołowiane. Boimy się, że już nigdy nie będzie mogła pracować. Kiedy tego dnia zbadałem Trinidad, zobaczyłem kobietę, która straciła nadzieję. Siedziała zgarbiona na fotelu, a jej ręce, te zręczne ręce, które stworzyły niezliczone dzieła sztuki, leżały bezwładnie na kolanach. Wyniki badań nie wykazały niczego niepokojącego dla kobiety w jej wieku. Ciśnienie krwi było nieco podwyższone, miała zapalenie stawów w kolanach, ale nic nie wyjaśniało głębokiego osłabienia, o którym mówiła. Doktorze, powiedziała Trinidad głosem ledwo słyszalnym, każdego ranka budzę się i czuję, jakby ktoś w nocy wypełnił moje nogi cementem. Kiedyś wstawałam o piątej rano, żeby pracować przy krośnie. Teraz ledwo docieram do łazienki bez podpierania się ścianami. Jako lekarz widziałem już takie przypadki, jak wiek może nagle dopaść człowieka, jak osoba może w ciągu kilku tygodni przejść od aktywności do praktycznie całkowitej niezdolności do poruszania się. Zaleciłem jej leki poprawiające krążenie i łagodną fizjoterapię, ale w jej oczach widziałem, że pogodziła się już z porażką. Przez następne kilka tygodni Trinidad sumiennie przyjmowała leki i uczęszczała na sesje terapeutyczne, ale poprawa była niewielka. Jej dzieci zaczęły przynosić jej broszury dotyczące domów opieki. Pamiętam jedną wizytę, podczas której jej syn Roberto opowiadał o ładnym miejscu, które znalazł, a Trinidad patrzyła przez okno, nawet nie udając, że słucha. Następnie, około miesiąc po naszym pierwszym spotkaniu, coś się zmieniło. Trinidad przyszła na wizytę sama, poruszając się powoli, ale pewnie, wspierając się tylko laską. Jej postawa była prostsza, a w jej oczach pojawiło się coś nowego, iskra, której wcześniej nie było. Doktorze Martinez, powiedziała, siadając z wyraźnie większą gracją niż podczas poprzednich wizyt, muszę panu coś powiedzieć. Moja comadre Esperanza dała mi lekarstwo. Wiem, że może pan tego nie aprobować, ale działa ono lepiej niż wszystko, czego próbowaliśmy do tej pory.
Jako lekarz wykształcony w zakresie medycyny współczesnej przyznaję, że moją pierwszą reakcją był sceptycyzm. Widziałem zbyt wielu pacjentów, którzy porzucali sprawdzone metody leczenia na rzecz cudownych środków, które w najlepszym razie okazywały się drogimi placebo, a w najgorszym niebezpieczne. Jednak przez lata nauczyłem się, że tradycyjne środki lecznicze zawierają czasem prawdziwą mądrość, a co ważniejsze, na własne oczy widziałem, że stan Trinidad poprawiał się. Opowiedz mi o tym lekarstwie, powiedziałem, przysuwając krzesło. Co dokładnie bierzesz? Trinidad wyjaśniła, że jej przyjaciółka Esperanza, która niedawno zmarła, stosowała to lekarstwo od dwudziestu lat. Składało się ono z czterech prostych składników: surowego miodu, świeżego soku z cytryny, startego korzenia kurkumy i świeżego imbiru. Codziennie rano na czczo przyjmowała jedną łyżeczkę tej mieszanki, przygotowanej w bardzo specyficzny sposób. Kiedy opisywała sposób przygotowania, lekko podgrzewała miód, dodawała kropla po kropli sok z cytryny, dodawała świeżo startą kurkumę i imbir, mieszając wszystko w jednym kierunku zacząłem robić notatki. Nie dlatego, że wierzyłem w rytualne aspekty, ale dlatego, że zaintrygowały mnie same składniki. Każdy ze składników wymienionych przez Trinidad miał udokumentowane właściwości prozdrowotne. Surowy miód zawiera enzymy i naturalne cukry, które zapewniają długotrwałą energię. Sok z cytryny jest bogaty w witaminę C i może pomóc poprawić krążenie. Kurkuma zawiera kurkuminę, silny związek przeciwzapalny, który widziałam w postaci suplementów. Imbir ma właściwości termogeniczne, które mogą poprawić przepływ krwi i zmniejszyć stan zapalny. Jak długo stosuje pani ten środek? Zapytałem. Od trzech tygodni, doktorze. I każdego dnia czuję się trochę silniejsza. Wczoraj stałam przy krośnie przez godzinę. Nie mogłam jeszcze pracować, ale samo stanie bez drżenia nóg wydawało mi się cudem. Tego dnia dokładnie zbadałem Trinidad. Jej krążenie rzeczywiście uległo poprawie. Ciśnienie krwi było niższe niż od miesięcy. Co najbardziej niezwykłe, znacznie zwiększył się zakres ruchomości i siły. Chociaż nie mogłem przypisać tego wyłącznie jej lekarstwu, nadal przyjmowała przepisane leki i wykonywała ćwiczenia, nie mogłem zaprzeczyć, że jej poprawa znacznie przyspieszyła od momentu rozpoczęcia jego stosowania. Trinidad, powiedziałem, dobierając ostrożnie słowa, chcę, żebyś nadal przyjmowała przepisane leki i kontynuowała terapię. Nie widzę jednak nic złego w dalszym stosowaniu tego leku. Chciałbym, żebyś prowadziła dzienny dziennik, w którym będziesz zapisywać, jak się czujesz, co jesteś w stanie zrobić i jakie zmiany zauważasz. Zrobisz to dla mnie?
Jej twarz rozjaśniła się uśmiechem, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Oczywiście, doktorze. A może, może to pomoże również innym pacjentom. Przez następne kilka miesięcy obserwowałem przemianę Trinidad z rosnącym zdumieniem. Każda wizyta przynosiła nowe postępy. Po sześciu tygodniach stosowania leku pracowała przy krośnie przez trzy godziny każdego ranka. Po dwóch miesiącach ukończyła swój pierwszy szal od czasu zachorowania, piękny egzemplarz o skomplikowanych wzorach, który wymagał pewnej ręki i intensywnej koncentracji. Ale nie tylko fizyczna poprawa zrobiła na mnie wrażenie. Całe zachowanie Trinidad uległo zmianie. Kobieta, która po raz pierwszy weszła do mojego gabinetu, była przygnębiona, a teraz była kimś, kto z entuzjazmem opowiadał o swojej pracy, wnukach i planach na przyszłość. Przyniosła mi zdjęcia szali, które tworzyła, a każda z nich była bardziej skomplikowana od poprzedniej. Trzy miesiące po rozpoczęciu kuracji Trinidad przyprowadziła na wizytę swoją sąsiadkę, osiemdziesięcioletnią Carmen, która borykała się z podobnymi porannymi osłabieniami. Doktorze, powiedziała Trinidad, opowiedziałam Carmen o mojej kuracji. Chcę ją wypróbować, ale powiedziałam jej, że najpierw powinna porozmawiać z panem. To postawiło mnie w interesującej sytuacji. Jako lekarz nie mogłem oficjalnie przepisać domowego środka leczniczego. Widziałem jednak jego działanie, zbadałem składniki i nie znalazłem żadnych potencjalnych zagrożeń związanych z jego stosowaniem równolegle z konwencjonalnym leczeniem. Udzieliłem Carmen takiej samej porady, jak Trinidad: kontynuowanie przepisanych terapii, ale stosowanie środka leczniczego jako uzupełnienia. Poprawa stanu Carmen była podobna do tej, jaką odnotowano u Trinidad. W ciągu kilku tygodni była w stanie powrócić do swoich porannych zajęć związanych z pielęgnacją małego ogródka. Powiedziała mi, że lek ten przywrócił jej poranki, porę dnia, którą zawsze ceniła najbardziej. Wieść rozeszła się po społeczności, jak to zwykle bywa. Wkrótce coraz więcej starszych pacjentów pytało mnie o lek Trinidad. Opracowałem protokół: najpierw pełna ocena medyczna, uwzględniająca wszelkie poważne schorzenia, a następnie omówienie leku jako metody uzupełniającej dla odpowiednich kandydatów. Wyniki były niezwykle spójne. Pacjenci zgłaszali poprawę porannej energii, zmniejszenie ciężkości nóg, lepsze krążenie.
Sześćdziesięcioośmioletni rolnik Miguel, który nie był w stanie wykonywać porannych obowiązków, w ciągu miesiąca powrócił do pełnej aktywności. Elaine, siedemdziesięciojednoletnia wdowa, która zaprzestała codziennych spacerów, nie tylko je wznowiła, ale dodała również wieczorne spacery. Szczególnie wzruszającym przypadkiem była Remedios, siedemdziesięcioczteroletnia babcia, której dzieci aktywnie poszukiwały domu opieki. Była tak osłabiona rano, że nie była w stanie przygotować sobie śniadania, nie mówiąc już o odpowiedniej pielęgnacji. Jej córka przyprowadziła ją do mnie, słysząc o lekarstwie od kogoś w kościele. Po przeprowadzeniu standardowej oceny i stwierdzeniu braku przeciwwskazań opowiedziałem Remedios o doświadczeniach Trinidadu. Podobnie jak wielu innych, była sceptyczna, czy coś tak prostego może pomóc, skoro nowoczesna medycyna zawiodła. Jednak desperacja jest potężnym motywatorem i zgodziła się spróbować. Trzy tygodnie później Remedios wróciła na wizytę kontrolną i ledwo ją rozpoznałem. Weszła bez pomocy, z wyprostowaną postawą i uśmiechem na twarzy. Doktorze, powiedziała, moje dzieci przestały szukać domów opieki. Teraz przygotowuję dla nich śniadanie, kiedy mnie odwiedzają. Czuję się znowu jak ich matka, a nie jak ciężar. Naukowiec we mnie chciał zrozumieć, dlaczego ten środek działał tak konsekwentnie. Dokładnie zbadałem każdy składnik, skonsultowałem się z kolegami specjalizującymi się w medycynie integracyjnej, a nawet korespondowałem z badaczami zajmującymi się naturalnymi środkami przeciwzapalnymi. Dowiedziałem się, że połączenie tych składników dawało efekt synergiczny. Miód dostarczał szybkiej, ale długotrwałej energii bez skoków cukru we krwi. Witamina C zawarta w soku z cytryny poprawiała wchłanianie żelaza i krążenie. Właściwości przeciwzapalne kurkumy zwalczały jedną z głównych przyczyn porannej sztywności i zmęczenia u osób starszych. Imbir nie tylko poprawiał krążenie, ale także wydawał się zwiększać biodostępność pozostałych składników. Kluczowe znaczenie miało przyjmowanie preparatu na czczo, pozwalało to na optymalne wchłanianie bez konkurencji ze strony innych pokarmów. Ciepłe uczucie, o którym wspominało wielu pacjentów, było prawdopodobnie spowodowane termogenicznym działaniem imbiru, który dosłownie ogrzewał organizm od wewnątrz i poprawiał krążenie obwodowe. Ale chyba najważniejsze było to, że zrozumiałem, iż środek ten rozwiązywał szereg problemów typowych dla starzenia się: przewlekłe stany zapalne o niskim nasileniu, słabe krążenie, spowolnienie metabolizmu, które medycyna konwencjonalna często leczy osobno lub całkowicie pomija. Trinidad nadal czuła się coraz lepiej.
Sześć miesięcy po rozpoczęciu kuracji pracowała przez cały dzień przy krośnie, tworząc jedne z najlepszych dzieł w swojej karierze. Powiedziała mi, że jej wnuk, który był załamany, gdy nie mogła pracować, teraz chwalił się wszystkim swoim znajomym pięknymi szalami swojej babci. Rok później Trinidad przyniosła mi jedno ze swoich dzieł, oszałamiający szal w głębokich odcieniach błękitu i srebra. To dla pana, doktorze, powiedziała. Za to, że we mnie uwierzył, że nie odrzucił tego środka jako głupiego przesądu. Ten szal nadal znajduje się w moim gabinecie. Codziennie przypomina mi o tym, jak ważne jest zachowanie otwartego umysłu, słuchanie naszych pacjentów, szanowanie tradycyjnej mądrości przy jednoczesnym stosowaniu nowoczesnej wiedzy medycznej. W ciągu ostatnich sześciu lat poleciłem ten środek setkom odpowiednich pacjentów. Zawsze podkreślam, że nie zastępuje on opieki medycznej, a jedynie ją uzupełnia. Pacjenci muszą zostać zbadani pod kątem schorzeń podstawowych. Osoby przyjmujące leki rozrzedzające krew muszą zachować ostrożność w przypadku imbiru i kurkumy. Diabetycy muszą monitorować poziom cukru we krwi, gdy dodają miód do swojej diety. Jednak w przypadku osób, które są odpowiednimi kandydatami, wyniki nadal mnie zadziwiają. Widziałem, jak ludzie odzyskiwali nie tylko witalność fizyczną, ale także poczucie celu i tożsamości. Podobnie jak Trinidad, wielu z nich definiowało siebie poprzez to, co potrafili robić: pracować, opiekować się wnukami, dbać o dom. Kiedy ta zdolność została zagrożona, czuli się bezużyteczni. Środek ten przywrócił im poranki, a wraz z nimi życie. Zalecałem go również młodszym pacjentom borykającym się z chronicznym zmęczeniem lub problemami z krążeniem, uzyskując podobnie pozytywne wyniki. Pięćdziesięciopięcioletnia nauczycielka, która z trudem przetrwała poranne zajęcia, teraz twierdzi, że ma energię na cały dzień. Sześćdziesięcioletni pracownik budowlany, który rozważał wcześniejsze przejście na emeryturę z powodu porannej sztywności, wrócił do pełnej pracy. Metoda przygotowania, której nauczyła mnie Trinidad: podgrzewanie miodu, dodawanie składników w określonej kolejności, mieszanie w jednym kierunku może wydawać się rytualna, ale zauważyłem, że pacjenci, którzy dokładnie ją stosują, osiągają lepsze wyniki. Być może staranne przygotowanie zapewnia lepsze wymieszanie składników, a może sam rytuał ma korzystny wpływ psychologiczny. W medycynie dowiadujemy się, że połączenie umysłu i ciała jest silniejsze, niż kiedyś sądziliśmy. Teraz przechowuję składniki w swoim gabinecie i pokazuję zainteresowanym pacjentom, jak przygotować miksturę. Pokazuję im, jak rozpoznać świeży kurkumę i imbir na targu, jak je prawidłowo zetrzeć i jak ocenić jakość surowego miodu.
Wiele osób mówi mi, że poranny rytuał przygotowywania mikstury stał się dla nich praktyką medytacyjną, sposobem na rozpoczęcie dnia z intencją i troską o siebie. Trinidad ma obecnie osiemdziesiąt dwa lata. Nadal codziennie rano przyjmuje swoją łyżeczkę mikstury i nadal pracuje przy krośnie, choć być może mniej godzin niż wcześniej. Nauczyła dziesiątki osób ze swojej społeczności stosowania tego środka i jest dumna z roli, jaką odegrała w poprawie ich życia. Doktorze, powiedziała mi podczas ostatniej wizyty kontrolnej, Esperanza przez dwadzieścia lat zachowywała tę tajemnicę, dzieląc się nią tylko z rodziną. Ale przyszła do mnie w śnie i powiedziała, że wiedza, która może pomóc ludziom, nie powinna być nigdy ukrywana. Każda osoba, której pomogłam, czci jej pamięć. To doświadczenie miało głęboki wpływ na moją praktykę. Chociaż nadal przepisuję leki i zalecam konwencjonalne metody leczenia, jestem znacznie bardziej otwarta na podejście integracyjne. Nauczyłem się, że uzdrowienie często pochodzi z nieoczekiwanych źródeł, że należy szanować mądrość pacjentów i że czasami najprostsze środki zaradcze są najskuteczniejsze. Środek ten nie jest cudownym lekarstwem. Nie działa na wszystkich i nie może odwrócić poważnych schorzeń. Jednak dla wielu moich starszych pacjentów borykających się z porannym zmęczeniem, ciężkimi nogami i ogólnym złym samopoczuciem związanym z procesem starzenia się, stanowi on bezpieczne, niedrogie i skuteczne rozwiązanie. Najbardziej uderza mnie to, jak ten prosty środek przywrócił nie tylko sprawność fizyczną, ale także godność i nadzieję. Pacjenci, którzy czuli, że nieuchronnie zmierzają ku zależności, odzyskali swoją autonomię. Dziadkowie, którzy myśleli, że ich aktywne dni dobiegły końca, znów bawią się z wnukami. Artyści i rzemieślnicy, tacy jak Trinidad, powrócili do swojej życiowej pracy. Jako lekarze jesteśmy szkoleni, aby podchodzić sceptycznie do anegdotycznych dowodów, wymagać badań z podwójnie ślepą próbą i recenzowanych badań naukowych. Są to ważne standardy, które chronią pacjentów przed szkodliwymi lub bezużytecznymi metodami leczenia. Jednak historia Trinidad przypomina mi, że musimy również pozostać pokorni i otwarci na naukę od naszych pacjentów. Tradycyjne środki lecznicze często zawierają ziarno prawdy, które współczesna nauka dopiero zaczyna rozumieć. Przeciwzapalne działanie kurkumy, korzystny wpływ imbiru na krążenie, długotrwała energia surowego miodu nie są to tylko ludowe mądrości, ale coraz częściej dokumentowane fakty medyczne. Jeśli zmagasz się z porannym zmęczeniem lub ciężkimi nogami, zachęcam Cię do porozmawiania z lekarzem o tym, czy ten środek może być dla Ciebie odpowiedni. Jeśli to pomoże, przynieś tę historię.
Dobry lekarz powinien być skłonny do omówienia podejść integracyjnych, zwłaszcza takich, które mają tak silny profil bezpieczeństwa i historię sukcesów pacjentów. Tym, którzy spróbują, udzielam tej samej rady, którą dałem Trinidadowi. Bądź cierpliwy i konsekwentny. Naturalne środki działają wolniej niż leki farmaceutyczne, ale często są bardziej trwałe. Prowadź dziennik swoich postępów. Zwracaj uwagę nie tylko na zmiany fizyczne, ale także na to, jak się czujesz emocjonalnie i psychicznie. Wielu pacjentów twierdzi, że poprawa porannej energii ma efekt kaskadowy, poprawiając cały dzień. Historia Trinidad to coś więcej niż studium przypadku medycznego. Przypomina nam, że starzenie się nie musi oznaczać nieuchronnego upadku, że tradycyjna mądrość i współczesna medycyna mogą współdziałać, a czasami najsilniejsze środki zaradcze są najprostsze. Każdego ranka, kiedy przygotowuję sobie łyżeczkę tego lekarstwa tak, sam je stosuję od czterech lat, myślę o Trinidad przy jej krośnie, tworzącej piękno rękami, które prawie zapomniały, jak pracować. Myślę o wszystkich pacjentach, którzy odzyskali swoje poranki, a wraz z nimi swoje życie. Właśnie dlatego zostałem lekarzem nie tylko po to, aby leczyć choroby, ale także po to, aby pomagać ludziom w pełni cieszyć się życiem w każdym wieku. Trinidad i jej lekarstwo pomogły mi spełnić tę misję w sposób, którego nigdy się nie spodziewałam. Dziękuję za wysłuchanie tej historii. Niech przyniesie ona nadzieję tym, którzy jej potrzebują, i przypomni nam wszystkim, że uzdrowienie może nadejść z najbardziej nieoczekiwanych miejsc. A jeśli zdecydujesz się wypróbować ten środek, pamiętaj, że dołączasz do społeczności ludzi, którzy postanowili starzeć się nie z rezygnacją, ale z witalnością i nadzieją. Pamiętajcie słowa Trinidad, wiedzy, która może pomóc ludziom, nie należy nigdy ukrywać. Podzielcie się tą historią z tymi, którzy mogą z niej skorzystać. Nigdy nie wiadomo, czyje życie możecie zmienić, czyje poranki możecie odmienić, czyją nadzieję możecie przywrócić.